Cześć, nazywam się Tomasz Kowalczyk i dzisiaj powiem o tym, gdzie szukać partnerów biznesowych do MLM. Mimo że aktualnie nie szukam partnerów biznesowych, to na przestrzeni 8 lat mojego działania w tym biznesie to było moje główne zajęcie, czyli cały czas rozwijałem swoją sieć i powiem Wam o tym na podstawie moich doświadczeń. Chciałem zacząć trochę przewrotnie i skłonić Was do zadania sobie takiego pytania, czy Ty w ogóle chcesz szukać partnerów biznesowych. Nie mam na myśli tu gry słów, że oni mają Cię sami znajdywać, tylko chodzi mi dosłownie o to, czy Ty chcesz mieć partnerów biznesowych, czy na pewno chcesz budować swój biznes w oparciu o marketing sieciowy na bazie budowania sieci partnerów biznesowych. Nie wiem, czy wiesz, ale to nie jest jedyny sposób budowania tego biznesu. Ja obecnie praktycznie nie współpracuję z ludźmi. Czasem ktoś się zgłosi, że chce działać, no to wiadomo, zaczynamy współpracę. Natomiast moja koncentracja jest zupełnie gdzie indziej. Także pierwsze pytanie, czy ty na pewno chcesz mieć partnerów biznesowych, czy chcesz pracować z ludźmi? Ja sobie zadałem to pytanie po 8 latach działania, może ono gdzieś tam w mojej głowie miało przebłyski swoje wcześniej, natomiast ostateczna odpowiedź, bardzo introwertyczna, bo taką osobą jestem, brzmiała, że nie, <laughs> że ja mam dosyć użerania się z ludźmi, którzy mają problemy, nie przychodzą na spotkania z różnych powodów, że po prostu chcę sobie dać trochę przerwę od tego i po prostu od tego odpocząć. To też było połączone z decyzją o w ogóle odejściu od sprzedaży takiej klasycznej. Poszedłem w zupełnie innym kierunku, o tym zaraz. Więc pewnie zastanawiacie się, jak można robić MLM bez partnerów biznesowych. No, jest to bardzo proste, jak każdy inny biznes internetowy, sklep internetowy czy biznes e-commerce, czyli po prostu przez internet. To jest rzecz, którą ja robię od chyba prawie 2 lat już, na pewno ponad roku. Czyli po prostu sprzedaję produkty, które ma firma MLM, z którą współpracuję w swojej ofercie, przez internet. O tym nie będę mówił dużo, dlatego że nie to jest tematem dzisiejszego nagrania. Dzisiaj mam odpowiedzieć na pytanie, gdzie znaleźć partnerów biznesowych. Jeśli jesteś osobą, która chce szukać tych partnerów, czyli faktycznie chce wychodzić z inicjatywą, żeby pozyskiwać nowe osoby do biznesu, to masz kilka dróg tutaj. Tą klasyczną, czyli taką, nazwijmy to, związaną ze starym podejściem do marketingu sieciowego, czyli możesz po prostu odzywać się do swoich znajomych, do rodziny, do nowo poznanych osób. Ja zawsze, kiedy to robiłem, zaczynałem od listy i to Tobie polecam, dlatego że uważam, że to jest świetne narzędzie, żeby przypomnieć sobie ludzi, których znasz. Siadając nad taką listą, mogą Ci przyjść do głowy różne pomysły, mam na myśli osoby, do których pewnie nigdy byś się nie odezwał, bo pewnie nawet o nich byś nie pomyślał. Jest kilka fajnych ćwiczeń, narzędzi do tego, żeby tą listę stworzyć.
Jeśli chciałbyś zgłębić ten temat, to zasubskrybuj kanał, bo w kolejnych filmach, jeśli oczywiście tego chcecie, to będę rozwijał te tematy. Dzisiaj ogólnie. W dwóch słowach dosłownie jak stworzyć listę, po prostu weź kartkę i zapisz nazwiska ludzi, których znasz, do których chciałbyś wyjść z tym biznesem. To jest ta pierwsza klasyczna wersja, klasyczne podejście. Po prostu są ludzie, znasz ich, do nich wychodzisz z propozycją biznesową. Druga opcja to jest wyjście poza grono swoich znajomych, czyli możesz wykorzystać potęgę internetu do tego, żeby po prostu w sieci
Szukać swoich partnerów, przyszłych partnerów.
Polecam Ci przejrzeć, przeanalizować grupy facebookowe, profile na Instagramie, przejrzeć YouTube'a, poszukać po prostu ludzi, poszukać swojej niszy, miejsca, w którym mogą być zebrani ludzie, których interesuje przedsiębiorczość, marketing sieciowy. Oczywiście nie bądź szalonym MLM-owcem, który po prostu wypisuje do obcych ludzi cześć, czy chciałbyś zarabiać pieniądze i tak dalej. Tylko zrób to w przemyślany sposób, zrób to tak, jakbyś prowadził biznes i szukał partnera, a nie zalewał internet informacją o tym, co robisz, licząc na to, że ktoś się dołączy. Są ludzie, którzy też tak działają, natomiast no, niech każdy sam oceni, czy chce to robić. Jeżeli jesteś osobą, która raczej idzie po najmniejszej linii oporu, czyli w szkole raczej przepisywała zadanie domowe pod salą przed lekcją, to może będziesz zainteresowany takim trochę innym podejściem do tego, czyli żeby zrobić tak, żeby, to jest to, co mówiłem wcześniej, trochę prześmiewczo, ale naprawdę tak można zrobić, czyli żeby to ludzie szukali ciebie, a nie ty ludzi do biznesu. Nazywa się to, ja nie lubię tego określenia, bo uważam, że jest bardzo nieprecyzyjne, ale nazwijmy to na potrzebę tego filmu wizerunek w sieci.
Marka osobista.
Po prostu chodzi o to, żeby ludzie ciebie kojarzyli jako osobę, która profesjonalnie zajmuje się biznesem i żeby wiedzieli, że współpraca z tobą będzie jakościowo dobra, będzie na fajnych wartościach, na fajnych zasadach, tak naprawdę na takich, które oni wyznają, czyli tożsamych z ich podejściem do życia, świata, biznesu. Niezależnie, którą opcję wybierzesz, i tak polecam Ci już dzisiaj zacząć budować ten swój wizerunek w sieci, dlatego że to jest praca na tygodnie, miesiące, może nawet lata. Im wcześniej zaczniesz to robić, tym szybciej osiągniesz taki status osoby rozpoznawalnej. Może nie globalnie, bo pewnie też nie o to Tobie chodzi, tylko lokalnie w tej Twojej sieci, niszy, w której chcesz budować swój biznes. Tak w sumie to wyszło u mnie, bo efektem ubocznym tego, że już prawie rok nagrywam dla Was te filmy, dlatego że pierwszy film opublikowałem między świętami w 2019 roku, czyli zaraz będzie rok, kiedy wrzucam te filmy, to efektem ubocznym tych nagrań jest to, że dużo ludzi do mnie pisze, w sprawie biznesu, w sprawie przyłączenia się do mojego biznesu, w sprawie konsultacji i tak dalej, więc jeżeli będziesz w czymś regularny i wytrwały i będziesz kompetentny przede wszystkim w jakimś temacie, to na pewno ten wizerunek zbudujesz i będziesz miał ludzi, którzy po prostu będą chcieli z tobą mieć do czynienia, coś wspólnego. Dajcie znać, czy interesuje Was rozwinięcie poszczególnych tematów, czyli choćby tego, jak zbudować taką listę, choćby tego, jak ten wizerunek budować, czy po prostu chcielibyście zgłębiać te tematy. Jeśli tak, to mogę nagrać osobne filmy na ten temat. Na koniec ostatnia rzecz, którą powiem odnośnie szukania partnerów biznesowych. Ja zauważyłem, działając lata temu, już taką zależność, że im bardziej szukasz, im bardziej skupiasz się na tym, żeby pozyskać nowego partnera i to jest celem samym w sobie, czyli idziesz na imprezę myśląc o tym, że może poznać kogoś do biznesu, albo zawierasz relacje, które mają w pewnym momencie skutkować powiedzeniem o tym biznesie, albo wręcz zaczepiasz ludzi przez social media po to, żeby ten biznes im zaproponować, a pretekstem jest zagadanie o coś, co u nich słychać, a w drugim zdaniu już proponujesz biznes, to raczej nie zbudujesz dobrego wizerunku i raczej długofalowo to nie zadziała. Ja zauważyłem, że po prostu we wszystkim, co robisz, warto być sobą, być naturalnym, podejść do tego tak, że jeżeli ci się z jakąś osobą fajnie rozmawia, to może to jest ten moment, żeby rozważyć to, czy wyjść do niej z biznesem. I tu trochę też rozwiązuję ten problem, to takie podejście bardziej holistyczne do tego biznesu. Czyli może właśnie nie napalaj się na to, że ty musisz zbudować ten biznes na ludziach, na partnerach biznesowych. Może zacznij sprzedawać produkty, które masz w swojej firmie na dużą skalę i efektem ubocznym tej sprzedaży, którą generujesz, będą klienci, którzy po prostu też będą chcieli zarabiać. I tak też siłą rzeczy stworzysz zespół, ale to nie będzie zespół ludzi, którzy weszli do biznesu, żeby zarabiać pieniądze, tylko ludzi, którzy byli klientami i mogą zaoszczędzić, a może rozwiną się też w partnerów biznesowych. Ja uważam, że takie podejście jest bardziej zdrowe, na pewno jest bardziej przyjemne dla mnie obecnie i to jest rzecz i kierunek, w którym ja idę i się rozwijam. Polecam Ci sprawdzić, czy to jest rzecz, która po prostu Ciebie interesuje. Jeśli masz jakieś pytania, to koniecznie napisz to w komentarzu. Będę odpowiadał na komentarze pod tym filmem, jak zresztą pod wszystkimi. Jeżeli jeszcze tego nie robisz, to zasubskrybuj kanał, żeby być na bieżąco. Jeżeli nagranie Ci się podobało, to daj kciuka w górę, to mi bardzo pomaga. Do końca roku mam cel 1000 subskrypcji. Musimy trochę przyspieszyć, żeby dać radę, <laughs> bo jeszcze trochę zostało do zrobienia, 270 niecałe. Liczę na to, że liczę na to, że z Waszą pomocą jest to wykonalne. Także dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym filmie, a ja wracam szukać dalej partnerów biznesowych. Cześć!